Maciek! Maciek!
Co?
Zhakowałam tą grę! Mnie urodzi.
Jak to? <laughs> Nie wiem, dlaczego dźwięk kupy wyleciał, nie? Ale no dobra. Buzi, buzi, smok, smok.
Ja mam dziewczynę.
Iść do Karola.
Jestem Karola.
<laughs> Nie, nie.
Nie! On jej nie chce.
Prokurator puka. Nie, no dobra, słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie.
Nie mam pojęcia. Tak, tak.
Dzisiaj lecimy do Rainbow Friendsów Obi, czyli skaczemy parkura, bo mi wyjaśniliście, co to oznacza w ogóle na samym początku, ale to już mały szczegółek. I chodzi o to, że będziemy się ścigać. Kto pierwszy, ten lepszy.
Ja
No.
A.
chcę pomarańczowy, ja chcę pomarańczowy.
No nie!
Nie, Krystian!
Już, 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 już furę kupłam złotą. No nie!
Dobra już, spawnuję coś, jakieś klocka. Żegnaj!
Idźcie na swój kolor.
Ja jestem na swoim kolorze.
A
Dobra, nie wiem
Kurde.
ja nie mam, a ja...
dlaczego na fioletowy.
O!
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 A z buta się biegnie szybciej!
Konewka oszukuje.
Ja biegnę maraton, ja biegnę maraton, chłopaki.
<laughs> Ja jestem szybszy od tego Porszaka twojego, zobacz.
Ja jadę maraton!
<laughs>
Nie jesteś tam.
Ta, patrzcie na mnie!
Gdzie jesteś?
Halo, to nie są wyścigi żadne.
Ty jesteś już z przodu? Jak nie?
Bo ja biegnę.
Ja driftuję, kancel do rifto robię.
A faktycznie, Koneko jest pierwsza, o ja pierdzielę, ty.
Nie dogonicie mnie.
No, o idzie, Blue cię zje, Blue cię zje. Halo, uważaj.
Nie zje mnie, nie zje mnie!
Zjecie Blue, dobrze.
To jest mój tata!
O, no tak, no.
Tata Blue? O kurde.
O!
Po co komu pudła?
To nieźle.
No właśnie, jak można z buta. O! Biegnijcie dalej, biegnijcie dalej. Krystian nas żeby nie wyprzedził. Co tu jest?
Tyry, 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 tyry.
Basen. Ej, co tam już się wspomaga? Aha.
O Boże, teraz będziemy płynąć.
Aha!
O
Mój
Albo będziemy skakać.
nie.
samochód sobie bardzo dobrze radzi.
Krystian, jak ty płyniesz?
<laughs>
<laughs> Ale Karol jest mądry, o mój Boże.
O, on biegnie w boku.
Dobra, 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 robię tą taktykę, robię tą taktykę.
Dobra, ja lecę, patrz, ta jaki samochód wyścigowy.
Teoretycznie cały czas jeszcze wygrywam cały czas, skaczę na wodzie w ogóle, nie wiem.
Nieprawda.
Ale Karol oszukuje! O Boże, to trzeba tamtą stroną iść w ogóle.
On myśli nieszablonowo. On dobry jest.
Tak. On jest bardzo bo Karol to jest dev Robloxowy, on gry robi, wiesz?
A, o, to co on tu robi?
No. Bo jest moim ultra mega fanem.
F. No przegrałeś, chciałeś oszukiwać i przegrałeś.
Kurde, no.
Krystian, co to za suszarka?
Ej, tutaj legendarny item się respawnuje, wchodzimy?
Nic.
Ja chcę to. Ej, ja też chcę to!
Wskakujcie, wskakujcie szybciutko, to się świeci kolorowo jak to cały świat. O nie!
No nie!
No nie, no nie!
Wywaliło mi!
No mnie też wyrzuciło, bo nie...
Nie.
Jestem bez pudełka!
Ja też.
Elo.
Krystian, podwieź mnie!
Aaaa.
O, czarna dziura, czarna dziura.
Sorry. Trzeba kupić bilet.
Wiecie co? Ja tam chyba nie chcę.
Czemu nie?
Dasz radę.
Ja lecę. To bardzo fajna czarna dziura. Wygląda na bardzo zachęcającą.
Przerzuci nas na... Dokładnie, ona nas przerzuci na drugą stronę, na 300%. Wow!
Lecimy, dawaj teraz tu.
Ale efekty, ty normalnie techno chyba tutaj dorzucę do klipu.
Jasne.
I będzie po co ci kapusta, po co ci kapusta.
A po co ci kapusta?
<laughs> Do sałatki.
O! Pum.
O!
A, teraz drugą. O nie, teraz najgorszy.
Ojej, oj, nasz rainbowowy kolega. A jednak nie, w dół spadamy.
O, o.
A ja jestem z tyłu.
<laughs> Poczekamy? Poczekamy, będziemy fair trochę.
Nie, nie czekajcie na mnie.
Będziemy fair troszeczkę.
Idziemy. Będziemy?
No. Co ty masz, Ola? Elfka się pyta.
A ja nic nie mam. Ja nigdy nic nie miałam.
Idziemy.
Co to jest?
Co, idziemy?
Jak się tym lata? Jak się tym lata?
Co? To potrafisz latać?
Trzymasz to w ręku, jak widać.
Ja się uczę, ja się uczę.
Przejdź przez tęczowe miasto. No dobra. A to nie powinno być wagonu jakiegoś? Bo to podłoga to lawa w ogóle.
Jaki wagon?
W ogóle nie skomentuję tego, że połowa rzeczy stąd w ogóle nie działa. <laughs>
Ta chmura też tak średnio działa, wiesz?
<laughs> Ale świat został oceniony bardzo wysoko.
Ja mówię, ale strzelę w Maćka na przykład.
<laughs> No.
<laughs> Nic się nie dzieje.
I co zrobiłeś? <laughs>
O, walnę w ścianę. O.
Oj, oj.
Totalnie nic.
Pomocy!
Ola, co ty tam robisz, Ola? Złaź stamtąd.
Przykleiłam się do ściany!
Nie no, ogólnie misja jest super, mi się podoba po prostu, nie?
Złaź stamtąd.
Na podłogę trzeba uważać.
A co on tu mówi? Bo ja nie widzę.
Już przybiegnę. Teraz ci powiem.
Jak żyć? Jak prawie jesteś?
Ja jeszcze nic nie widzę.
Już prawie jesteś. O, przepraszam, było blisko.
<laughs> Już prawie jesteś, okej. O, legendarny przedmiot jakiś.
Dobra, jadę, kurde.
Oj, oj, oj. Ty zobacz no chłopa, co on zrobił tym wozem.
Ty, a co on taki szybki?
No, no właśnie.
Bo Karol
Siad! A, chciałem do ciebie
O!
oszukuje.
wsiąść!
<laughs>
Złodzieju!
No wyrzuca po czasie, wiesz, bo to dla testu jest tylko chyba na samym początku, a później trzeba już z buta biec.
Ale kłamstwo, o Jezus.
No. Ej.
O ty!
Strzelamy.
My się ścigamy tutaj o pierwsze miejsce!
Krystian, wyrzutnia rakiet, raz, dwa. <laughs>
Niewiele niestety ona robi, że tak powiem. <laughs> To bardziej taka kwestia, nie?
Co? To trzeba wyobrazić sobie.
Trzeba sobie użyć oczu wyobraźni, dokładnie tak.
Ale ciężka ta górka.
Nie dogonicie mnie!
O kurcze!
No ciężka, ciężka.
Ona jak wyrzuciła ją. Kurde, zobacz, co ona robi.
Jadę po nią.
To ona leci. Ona leci? Dobrze widzę?
Ja lecę. Ja latam!
<laughs>
Ona lata, ona gada.
Jak tam twój Porsche? <laughs> Wolniejszy ode mnie jest.
Nieprawda. Zobacz, jaki szybki.
No, weź kliknij.
Doganiam cię, zobacz. Jesteś po prostu szybki, to dlatego.
Dogoń mnie!
No, to jest niemożliwe już teraz, chyba że się zatrzymasz, poczekasz i dasz fory.
Nie będę cię doganiał, ty.
W ogóle, wiecie, jak ja latam tą chmurą, ja nie
To.
Ola.
wiem, jak u was to wygląda, ale ja mam może 2 FPS-y na tym.
Tak?
Tak.
O, to jest dobry pomysł. Hakiem, hakiem. Strzel się we mnie. Strzel się we mnie.
Twoją dupę.
<laughs> Tylko musisz trafić pomiędzy.
Już.
O, nie poczułem. <laughs> To źle.
Ciągnij mnie! <laughs> Ze sobą.
<laughs> Ciągnę cię.
Zagramy, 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 zagrajmy, zagrajmy.
A co to jest za gierka?
Kulki.
Ja go rozpraszam, Krystian, wyprzedź go. No zagrajmy, chodź, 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 kliknij, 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 kliknij pan, no chodź.
O nie, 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 nie. No dobra, kliknę. O, halo?
O,
Bum.
Ola?
gdzie ja jestem? O!
Idziemy!
Po schodach do góry, szybciutko.
Nara.
Ostatni etap, dasz radę. Konewka, czekaj, ja go wyprzedzam.
O nie, utknęłam w schodach!
O nie!
Moje nogi!
A, co jest z tymi schodami? Nie, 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 nie.
Czy ja wam to zrobiłam?
No nie wiem, kto to zrobił, ale jestem oszukany, no nie.
<laughs> Maciek drugi raz spadł. <laughs>
Krystian. <laughs> Te schody się zamykają.
Co jest, Ola?
Nie, ja nie dam rady, te schody się ten chowają. O kurde. O kurde.
<laughs> Dasz radę, Maciek!
Umarłam.
<laughs> Ja nie wiem, czy skakanie jest lepsze. O, ja zrobię wyzwanie dla tej Oli. Ola. <laughs>
Ale skam!
Challenge?
Umarłam z moją chmurą i jak się zrespiłam, to jej nie ma, a zapłaciłam Bobux.
<laughs>
Ty, elfka jak daje radę. Ja pierdzielę, ona dobra jest.
Jaki skam!
Czy ona czeka na mnie tam, żebym ja nie przeskoczyła?
O, i teraz elfka nie da rady?
Nie, ona idzie za Maćkiem.
O, jednak daje radę.
Daję, to jest smerfka.
Ja też dam radę.
Merwka?
Dawaj, Maciek, dawaj, dawaj!
Biegnę, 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 biegnę.
Dasz radę, dawaj, dawaj!
O matko, jakie schody tam się robią, co to jest?
Ej, co ten robi?
O matko, <laughs> kto
No.
Za Tony Hawk'a.
spadł?
Elfka, elfka spadła. O nie!
<laughs>
No ty chamie! O kurde. Ale to są ciężkie schody do pokonania. A elfka robi na cwaniaczka, jak ja wcześniej, że mi przeszkadza. Ciekawe, czy mnie stroluje tak samo jak ty. No nie! No nie! Nie, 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 nie! O, udało się, udało się!
Co wy robicie?
Dał radę, dobrze!
Udało się!
Słuchajcie, bo ja spadłam, ale ja lecę do was.
Nice! Dobrze.
Jak lecisz do nas?
No lecę.
O kurczę, kurczę. Ale Krystian, powiem ci, chciałeś strollować parkulowca.
Dajesz radę, Maciek! Dajesz, dajesz! Udało się, czy nie?
<laughs> Udało się. No to kochani moi drodzy mili, dziękuję bardzo za obejrzenie tego zajefajnego odcineczka o Rainbow Friends Obby i polecam na przyszłość tą mapę. Dzięki!